Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w drugim odcinku z S G. Dzisiaj gramy na my S G kropka p l. Dlaczego? Z tego względu... Oj, nie zdążyliśmy wbić. Z tego względu, iż powiedzieliście mi, że to jest lepsze my S G niż, e, niż Hypixel, także czekamy na jakąś arenę, no i zaraz sobie pogramy. Dlaczego to jest lepsze? Patrzcie, ile tutaj jest slotów. tysiąc slotów, e, czterdzieści dwie areny i trzy serwery. No to jak dla mnie to jest zdecydowanie sporo. Jest godzina dziewiąta trzydzieści, także graczy tutaj jeszcze nie jest aż tak wiele, jakby mogło być. E, no ale ja chcę nagrać ten odcinek w miarę szybko, bo dzisiaj o trzynastej mam, e, jazdy, ostatnie dwie godziny dokupione. No a jutro mam egzamin na prawo jazdy, także trzymajcie za mnie kciuki, o jedenastej będę go pisać. Siema Evil. Wiesz, że jesteś na odcinku? No, ciekawe czy wie, że jest na odcinku. Chyba już wie. <laughs> No, wczoraj wbiłem na ten serwer i się okazało, że E, się okazało, że o, patrzcie, siema Evil, pozdro. No, o Jezu, sorry, już nie będziecie tego słyszeli. E, co ja chciałem powiedzieć? Wczoraj się okazało, że, że zapomniałem. O czym ja chciałem powiedzieć? Kurde, mam ścinki pamięci, ja dużo rzeczy tak szybko zapominam. E, no dobra, nieważne, w każdym razie grałem tutaj trochę wczoraj. No i w miarę fajnie nawet mi się pykało. Tu, o kurde, zapomniałem klasy wybrać. Dobra, już wziąłem klasę. Uff, dobrze, że sobie przypomniałem. Za niedługo może kupię jakąś lepszą, lecimy do skrzyneczek, ale ktoś ma... A, nie zdążyłem, nic nie zdążyłem, dobra, mamy to. A, już pioruny się zaczęły, dobra, lecimy w tamtą stronę. Okazało się, że jest tutaj dużo fajnych aren, nawet lepsze niż e, na Hypixelu, jak dla mnie. Widzę, że ktoś za mną biegnie i mnie chce zabić. Nie lubię tego, jak ktoś za mną biegnie. E, ale dobra, nieważne. O Jezu, już się włączyła ta opcja, że nie mogę tak szybko biegać. E, I teraz chyba tylko czekamy, aż dostanę jakąś broń. Patrzcie, tam już za mną się biją chyba. Ja nie chcę się bić, ja jestem pokojowy. Jestem pokojowy! Jestem bardzo pokojowy. Już, już mnie chcą ciorać. Już pewnie mają coś. Dobra, ja sobie pouciekam. Okej, dobra, zdążyliśmy zwiać przed nim. Mam tutaj jakąś kolejną skrzyneczkę. Jedzonko, dobra, no to lecimy dalej. Drewniany mieczyk jak na razie całkiem spoko, nie jest aż tak źle. E, zaraz będziemy mieć kamienny z naszej klasy Soldiera. O, i kolejna skrzyneczka. Buciki, dobra. O, i mamy już y, nasz kamienny mieczyk i trzy pary butów. Jakby ktoś chciał kupić buty, to mam na sprzedaż, lol. Dobra, e, kolejna skrzyneczka, mamy hełm. Hełm sobie szybko założymy. Właśnie, już przypomniało mi się. E, jeśli macie jakieś, tu już os-, ostatnio gadałem, ale jestem zbyt leniwy, żeby to sprawdzić. E, jakieś fajne modyfikacje, takie, znaczy paczki modów, bo chodzi mi głównie o to, żeby w paczce był Mo Creatures i oglądałem paczkę od Huśka, o patrzcie, jakiś przeciwnik. Oglądałem paczkę od...
Od Huśka, ale średnio mi się podobała z tego względu, iż nie ma Mo Creatures. Giń! Kurde no ucieczkaj, ty nie uciekaj! Daj się zginąć. Patrzcie jaki kozak, jaki kozak. A ja już go nie dogonię. Kurde, bo ja nie mam tej klasy na prędkość. Nie! Nie chcę tak. Ale mnie załatwił, patrzcie, teraz nie mogę szybko biegać. No tutaj jest jednak e, bycie sprytnym się opyla. No to co, uciekł mi. Dobra, wracając do tematu, patrzyłem na paczkę od Huśka, ale tam nie ma Mo Creatures, a ja bardziej szukam z Mo Creatures. Patrzyłem, że jest paczka od Remka, ale to nie wiem, czy to jest oryginalna, czy... Znaczy na pewno nie jest oryginalna, bo on oficjalnie nie udostępnił, a niektórzy zrobili po prostu identyczną, jaką on ma i da się na niej grać, aczkolwiek no nie wiem, czy to nie jest keylogger. E, no i co, wy podsyłaliście mi paczkę, ale w tych paczkach nie ma Mo Creatures, a ja bardzo chcę Mo Creatures, dobra. Widzę też, tam jest jakiś ziomek i on do mnie chyba biegnie. Zaraz go uciachamy, może coś nam wydropi. Chłopie, z kim ty się bijesz? Z kim ty się bijesz? Dobra, zginął. Mamy jego E Q i już mam full E Q. Lol, pozdro, dobra. To możemy sobie założyć. Czy on tutaj ma coś jeszcze ciekawego? Nie, jedzonko ma. Jedzonko sobie weźmiemy. Okej, czy ja mam jakieś strzały? Dwie, wow, całe dwie strzały. Dobra, za bardzo sobie nie postrzelamy, ale to mniejsza. Ile zostało graczy? Dziewięciu. No spoko, ja zabiłem chyba trzech. Nie, nie, chyba dwóch. Albo nawet nie wiem, albo tamten uciekł, to chyba to był pierwszy. O, widzę jakiegoś ziomka. Dobra, ziomek, masz przekichane. To nie jest, nie, to myślałem, że to jest... Dupa, nie sojusz, chłopie. <laughs> Ale się ładnie wysypał. Dobra. Pewnie by nas zaciachał, jakbym poszedł czy coś. Nie, chłopie, ja sojuszy nie biorę. Nie jestem jakimś sojusznikiem. Denerwują mnie w ogóle te sojusze na tych arenach, ale mniejsza. Jak ktoś ma kolegów, to spoko. Jak jest evil, tak jak ja i nie ma kolegów, to no to nie fajnie. No i tutaj nie wiem... Złote budki przydadzą się. E, nie wiem, e, gdzie jest crafting table, no i to jest taki minusik dosyć spory, bo bez craftinga to ja sobie nie skraftuję tutaj żelaznego miecza. No, zaraz będziemy chodzić po domkach i szukać craftingu. Dum, dum, dum. Może na spawnie jest, może na pewno jest na spawnie, ale tam jest coś w domku. Teraz trzeba po cichutku go zajść. No, może jest na spawnie, ale nie jestem pewny. Tutaj w tym domku na pewno nie ma. O, jesteśmy po cichutku. Po cichu otwieram drzwi. Ej, otwórz drzwi. Albo nie, poczekam, aż on otworzy. My go tak zaskoczymy. Chodź. Chodź do wyjścia. Tak, dokładnie. Chodź. O, gin, gin, gin. Teraz gin, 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 gin. Jest, zginął, dobra. Lol, miał lepsze E Q niż my. Dobra, najbliższy ziomek jest gdzieś tam. Także spoko. Mamy czas, żeby patrzeć. O, założę sobie... Nie, nasza jest lepsza. Um, co tu jeszcze można podnieść? O, mam mieczyk Sharpness jeden, to w sumie spoczko. Eee, czy coś jeszcze tu ma? Spodnie. O właśnie, spodnie złote nam się przydadzą.
Okej, mamy złote spodnie. I to tyle, co miał nam ziomek do zaoferowania. Jak on tu enchantował E Q, to znaczy, że tu jest gdzieś enchant. Ale no nie mamy nawet levela, żeby zenchantować, to mniejsza. Crafting potrzebuję. Gdzie jest mój crafting? Przydałby się crafting, crafting, gdzie jest crafting? Cześć, jest tu crafting? Nie ma craftinga. O, sorry ziomki, nie ma craftinga. Tu jest skrzyneczka, ale w skrzyneczkach nie ma craftinga. A, nic mi się tu nie przyda. Lecimy dalej na poszukiwania craftinga. Workbencha, jak to woli. W ogóle nie wiem, czemu na to się mówi albo crafting, albo workbench. Chyba kiedyś był workbench, teraz jest crafting. A, nieważne. Dobra, lecimy. Ja mam cztery żelaza, to mógłbym sobie zrobić dwa miecze dla mnie i dla kolegi, którego nie mam. Okej, ktoś nawet opuścił. Jest, mamy Blitzstara. Teraz pytanie, co się z tym robi. Blitzstar. E, dostajesz buty Sonika darmowe. Dobra, tutaj jest zablokowane, zablokowane, darmowe. E, bierzemy buty Sonika, bo chyba nic innego nie możemy zrobić. Zią. Ej, ale to nie jest szybko. Ja chciałem Sonika, ale nie takiego wolnego. W ogóle grałem sobie w Sonika, demo Sonika na tym, e, na, jak to się mówi, takie urządzenie Xbox. O, Xbox. Na Xboxie grałem u wujka. Pytanie, gdzie jest najbliższa osoba tam? I byłem straszną lamą. Czy tu jest crafting? Jest crafting. Uhu, dobra, mamy crafting. Teraz, żeby nas nikt nie zaciachał w tym czasie. Okej, dobra, mamy. Ja nie wiem, co jest lepsze, żelazny miecz, e, czy... Czy, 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 czy ten z sharpnessem, ale stawiam, że żelazny mieczyk jest jednak lepszy. I gdzie jest najbliższy ziomek? Jest tam. Mam nadzieję, że jest sam. Bo jak jest tam i jest z kimś, to, jest, to mam przekichane. No, nie zabiję raczej dwóch. Raczej na pewno nie zabiję. Już wczoraj próbowałem. W odcinku to mi nie pykło. Okej, ale dobra, nieważne. No, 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 no. O, więcej żelaza. Patrzcie, ktoś jest na dole. Cześć, Zuzia! Zuzia, nie uciekaj. Boże, nam się zbagowała trochę. Widziała nas. O, gdzie ty jesteś, Zuzia? Zuzia, nie widzę cię. Nie widzę jej, nie widzę jej, padnę. Padłem! Boże, padłem! Jezus, kobieta mnie zabiła. Nie! Nie! Jak to? Boże, ale jestem kiepski. Ona była zbagowana, nie widziałem, gdzie ona jest. To jest jej wina. Odbuguj się, Zuzia. A potem pogramy. No, teraz pytanie, która arena? Ta startuje na osiem osób, lol, pozdro. Dobra, no to weźmiemy sobie na szybko klasę. O, czemu ja tego nie umiem? Prawy przycisk, aha, dobra, sorry. O, i znowu mnie tutaj rozpoznali dwie osoby. Nie napiszę, albo napiszę, nie wiem, czy to dwie, czy trzy. Dobra, nieważne. W każdym razie jestem rozpoznawalny, yeah. Okej, dobra, tutaj są jakieś syfy. Tu są syfy. O, ho, ho. Mieczyk, spoko. Tu nic. O, kamienny mieczyk, dobra, zdążyliśmy. Teraz ja się ubiorę ładnie. Czy coś tutaj mam jeszcze? Budki mam. Okej, dobra, i lecimy za randomową osobą. Szkoda, że padłem od dziewczyny i tym bardziej, że straciłem takie E Q. Ale dobra, najwyraźniej była lepsza, najwyraźniej inaczej. Miała szczęście czy coś.
Okej, ty już masz dodatkowego speeda ode mnie, bo cię uderzyłem. A... Chłopie, dlaczego ty nie uciekasz? Aha, dobra, to jest ta dziewczyna, co chce z nami sojusz, domyślam się. Sojusz, tak, jasne, widziałem, że sojusz. Okej, to ja ci tutaj rzucam. E, to, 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 to. Ja sobie założę spodnie, masz to i to. Okej. E, jak tam serwer? Jaki serwer, kobieta? Pixelmony, właśnie. Jesteś na odcinku Gramy, nie gadamy. <laughs> Dobra, jesteś na odcinku Gramy, nie gadamy. Teraz będziemy mieć sojusz. Nie wiem, czy można mieć tu sojusz, ale nieważne. Ludzie pita-, pytacie się, jak Pixelmony. E, właśnie, z Pixelmonami jest taka sprawa, że CraftServe nie zaktualizował serwerów do jeden sześć dwa. E, prowadź. Jak nie zaktualizował serwerów, to my też nie jesteśmy w stanie ich zaktualizować, czyli jak ich nie zaktualizujemy, no to po prostu będzie pupa. E, no i tracimy po prostu czas. Mieliśmy tam jakąś określoną ilość czasu, e, na ten serwer, chyba dwa miesiące z tego co pamiętam kupowałem, no a teraz jest pupa, pałkę, to jest ona, dobra. E, no bo niestety nie mamy co z tym zrobić. Czy my mamy jakąś klatę dla ciebie? Nie. E, no i jako, że tracimy po prostu czas, no to ani serwer na jeden pięć dwa tam nie stoi, ani na jeden sześć dwa tam nie stoi. E, no po prostu serwer się marnuje i tyle. Niestety musimy to przeżyć i nic więcej na to nie poradzimy. Mm. No i nie wiem, czy Pixelmony jeszcze będą, ale szczerze mówiąc nie wydaje mi się. Może będę grać na jakimś czyimś serwerze, jeśli znacie jakieś Pixelmony, e, to możecie zaproponować. Słyszałem na live, że jakiś youtuber ma, e, serwer Pixelmon, ale to nie jestem pewny kto i w ogóle i nie będę jakoś się wtrącać. Okej, tu wygląda na to, jakby coś tutaj było, a to jest zalane. E, czy my tutaj wyjdziemy? Wyjdziemy. Dobra, czyli możemy sobie tutaj wpłynąć. Zobaczyć, czy tu jest jakaś skrzyneczka. Nie ma żadnej zatopionej skrzyneczki. Może tam jest i tam jest, ale ja nie będę sobie sprawdzał. Ja się boję. Jak chcesz, to szukaj. Ja się boję. Okej, dobra. E, jako że jesteśmy teraz z nią w drużynie, to nie będziemy widzieć przeciwników, no to po prostu lic-, liczymy na farta, że oni nas znajdą. I to chyba będzie najszybszy sposób, bo tak cały czas pokazuje mi na nią, że jest moim wrogiem. W sumie fajny jest ten, fajny jest ten kompas, pioruny, zdecydowanie lepszy niż jakby było, jakby go nie było. Okej, no. Em, coś tam jeszcze chyba miałem powiedzieć, ale zapomniałem, szczerze mówiąc. Także nieważne. Aha, dobra. Jak wam się podoba nowa muzyczka? Postanowiłem zmienić muzyczkę, autor jest dalej ten sam. Muzyczka jest trochę inna z tego względu, iż mówię, no kurde, ile można słuchać jednej tej samej muzyczki. Po jakimś czasie może się znudzić, więc poszukałem na jego kanale. Napisałem, czy mogę używać. On powiedział, jasne, nie ma problemu, używaj sobie cze-, czego chcesz, nie musisz nawet pytać. No, więc sobie używam. Jak coś, to jego kanał macie w opisie. Też fajny gościu z Ameryki, musiałem się postarać, żeby napisać coś po angielsku, e, bo łatwiej się mówi, a jak musisz już coś napisać, to już jest trochę go-, gorzej. O, wina, widzicie, widzicie, Jan Kon ma sojusz z tym drugim, bo skoro pyta, czy ma patyki, to znaczy, że coś tam do niego kręci, nie? No bo jak?
Okej, mało expa, ale trudno. E, tutaj jeszcze chyba nic nie będzie, ja ją osłaniam, bo tu nikogo nie ma. Okej, cześć, cześć, tak, widzę cię. Em, co by tutaj szło zrobić? Idziemy, dobra, idziemy. Blitzstar po-, o, za minutę. E, czekam na Blitz. O, okej, dobra. Widzę, że myśli o tym samym co ja, więc w sumie w porządku. E, czy ja sobie mogę coś skraftować? Nie, bo mam tylko jeden złota. Jedno złoto, jedną sztabkę złota. O, biegnie ziomek. A, taki, taki sojusz, taki sojusz, Wacek. Dobra, ty sobie go wykończ. <laughs> Ja już nie będę się dobijać. Do tego ważne, żeby on zginął, a my żyjemy we dwójkę. Chciał sojusz, ale no nie ma szans, stary, ile można sojuszy, skoro to jest moja e, osoba, widzka, bo nie wiem, czy to się tak mówi, subskrybentka, o, ładniej to brzmi. Skoro to jest moja subskrybentka, to okej, a ciebie, Wacek, nie kojarzę, mógłbyś napisać, ej, Evil, ty z YouTube'a. Nie, nie z YouTube'a, z domu, ale spoko. E, no i już podpisałem tę umowę z, e, z D V Movie i w ogóle R-, R P M do mnie napisał w ten sam dzień, czy czasem nie chcę dołączyć do nich, dadzą mi całe chyba sześćdziesiąt procent, a ja mówię, jasne, już biegnę. Napisałem im, że nawet nie przeczytałem tego do końca, bo mi się nie chciało i że dochodzę do D V Movie. Jej! G Z! Gratulujemy jej, ma Blitzstara. Okej, czy skrzynie się zresetowały, czy po prostu, e, tylko został dodany Blitzstar? Po co mi? Ojej! Co dostałem? Sharpness. E, dzie-, dziękuję. Dum, dum, dum. Czy ona ma też zenchantowany? Tak, ma zenchantowany. Dobra, mogłem jej dawać tego potka. Mogłem jej dawać tego potka na expa, a nie rzucać, ale mniejsza. Okej, czekamy chyba na ludzi, albo możemy pobiegać trochę i pogonić. Dziwne jest, w ogóle nie ogarniam, po co jest ten Blitzstar, skąd on się bierze i tak dalej, ale to jest ciekawe, ciekawsze niż takie nudne, zwykłe S G z samym rankingiem. Okej, tu gdzieś była chyba skrzynka, jak goniłem tego ziomka, ale dobra, nieważne. Zenchantować? Nie, dziękuję. Damy radę. Jak ty masz zenchantowany, to spoczko, cieszę się, ale ja nie muszę mieć. E, no, co by tu jeszcze chyba szło dodać? Nic, możemy biegać. Chodź zabijać. Dum, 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 dum. O, patrz, i tak mi zenchantowano. O, co za kobieta, ale dobra, Projectile Protection i Blast Protection, czyli bez różnicy. Zawsze się błyskasz. Okej. Siejemy post, postrach. O, drugie budki. Pewnie mają protection. Wiedziałem, że mają protection. Eee, Dziena. Chodź zabijać. <laughs> Nie będziemy was tutaj nudzić siedzeniem na spawnie. Ej, no co? Słuchamy. Co masz tam? Daj klatę ci zrobię. A może dżinsy? <laughs> Hmm, dżinsy bym jej prędzej dał, ale bekowo by było. Dobra, nie będę tutaj jakoś e, mówił jakichś zboczonych rzeczy przy młodszych widzach. O, nice prot. Dobra, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. Chodź walczyć z ludźmi. Ludźmi. Okej, dobra. Muszę sobie przestawić na, z tego T na Enter, bo mi się zdecydowanie lepiej pisało, bo największy problem w pisaniu ma właśnie naciśnięcie tego T. Kiedyś miałem na Enterze, ale potem force update i, i już nie miałem. Dlaczego? O, widzicie, on ją też cofa. To jest chyba spowodowane tym, że ma e, tą klasę, ona ma dwadzieścia dwa serduszka, ja mam chyba dwadzieścia, też dwa serduszka i nie możemy za szybko skakać ani nic, bo mamy spowolnioną klasę. Niektórzy są w ogóle szybsi tak normalnie e, i mają siedemdziesiąt pięć procent, ale chyba mają mniej życia, także e, z tego co się orientuję, nie jestem pewny, no ale wydaje mi się, że tak jest. Okej, czy ktoś się tutaj kitra? Raczej na pewno nie. Ale skrzyneczka jest. Czy coś jest w skrzyneczce? Jedzenie? Dobra, no to jak jedzenie to spoko. Czy my jej nie zgubiliśmy czasem? Mam nadzieję, że nie. Dobra, jest, widzę ją. Całe szczęście, całe szczęście mam jeszcze to właśnie, o to. Kompas właśnie. Dobrze, że jest po polsku podpisane, e, bo jestem za głupi, żeby pamiętać, jak to się nazywa. E, no i właśnie, właśnie dzięki temu możemy sobie odnaleźć nawet naszego sojusznika, niekoniecznie wroga, czyli jak coś zawsze kompas jest przydatny i fajny. Biegnij, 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 widzę cię. A, tu jest jakaś dziura. Widzicie, cofają, cofają. Mnie też by cofało, zaraz wam pokażę. Włazimy tu? Ta. Hmm, czemu nie? Dun, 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 dun. O ile jej chodziło o to. Tam są, chodź, okej. Zgubiłem cię. Zgubiłem cię, dobra, widzę cię. Biegniemy, biegniemy za tobą. Patrzcie, jak ich wyczaiła. Ja niestety nie mam aż takiego dobrego wzroku. Okej. Dobra. Gdzie wy jesteście? Ja ich nie widzę. Gdzie oni są? Widziałam ich. Widziałem. O Boże, to jest facet. Jak to jest facet, a ja cały czas w formie żeńskiej do niego gadam. O nie, przepraszam. Myślałem, że jesteś w skinie dziewczyną. Trzech. O Boże, no to widzę ich, faktycznie jest ich trzech. O nie. Ja nie będę tam wbijać, bo to bez sensu. O kurde, prawie się zabiłaś. O kurde, gdzie oni wbili? Ja walę. Przecież to jest bez sensu taka walka na takiej wysokości. Ale spryciarze jedne. Pewnie nas będą próbowali zrzucić. Albo zabić. Jeden pewnie poczeka z jednej strony, a drugi z drugiej. Ja bym tak przynajmniej zrobił. Bartek, Cracovia. O nie, jesteś za Cracovią. Śmierć Cracovii! Gdzie on jest? Czy on spadł? On chyba spadł. Idziesz, idziesz, dobra. Giń!
Gdzie ty jesteś? Dobra, zginęła. Um, podwójna seria zabójstw. Dostałem dwadzieścia monet. Czekajcie, czy nasza Danusia żyje? Nasz Danuś chyba. Nie wiem, Boże, teraz jak to mówić. Czy nasz kolega, kompan żyje? Wiem, że schodzę po schodkach, tylko czy on umarł? Czekajcie. Został zabity przez ten. Ktoś tam spadł z wysokości. I gdzie on jest? Nie wiem teraz, co się stało w ogóle. Tak, posypała się, niestety. Posypał się, Boże. Teraz się będę mylić, że to jest mężczyzna, to jest kobieta. Znaczy, będę, będę się mylić, że to jest kobieta, to jest mężczyzna. O nie, ale skomplikowane. Dobra. Mm. To jest chyba ten ziomek. Czekajcie, gdzie ja mam najbliższego przeciwnika? Tam. Okej, no i tu jest nasz kompan. Niestety nie żyje. Okej, ale dobra. Projectile Protection, będę się świecić, jak to powiedział. Yy, pamięć dla niego. Fire Protection to też nie. Jakieś buty tutaj są zenchantowane chyba? Protection jeden, ale mamy też Protection, to zamienimy mimo wszystko. Okej, i lecimy. Czy mamy jakoś więcej żelaza? Nie tylko jedną sztabkę. Trochę krucho, ale dobra. Lecimy do tego przeciwnika. Już się noc zbliża, czyli jeszcze trzy minuty do deathmatchu. Niestety taka akcja spowodowała, że zginął nasz kompan, co mnie bardzo smuci, bo było bardzo fajnie, naprawdę się z kimś biega. A tym bardziej jak się gada z nim jeszcze na Skype'ie, to już jest w ogóle ekstra zabawa. Także polecam wam też grać na takim serwerze z kolegą. Nie wiem, czy już wam się T S G znudziło, ale na pewno Blitz jest trochę nowsze. E, I pewnie ciekawsze niż tamto poprzednie. Skoro tamto poprzednie wam się podobało, to to może wam się jeszcze bardziej podobać. Dobrze, że miałem taką przerwę z tym S G, bo, e, gdybym tak grał ciągle, to by mi się znudziło i jakbym nagrywał tylko po to, żebyście to oglądali, tylko po to, żeby mieć na tym wyświetlenia, to by zdecydowanie było nudne. Tak samo jak zrobiłem sobie przerwę od Minecrafta, od jakichś serii normalnych, z tego względu, iż jest przeciwnik. Czemu on nas nie bije? Ja nie mam pojęcia. Okej, wygraliśmy? Jest, wygraliśmy! Uhu! I dwadzieścia jeden minut odcinek trwał. Mam czterysta monet, także co? Także spoko bardzo. E, dobra, nie będę już... O, jest, jest. Dobra, także dziękuję wam za odcinek. Danuś pewnie też dziękuję i się cieszy, że będzie na odcinku. E, widzimy się pewnie w kolejnych odcinkach z tego serwera, bo było epicko. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.